Siemanko, ja jestem Blow i nie mam niebieskich włosów, ponieważ tamte zdjęcia na Facebooku czy Instagramie to był fake i wydawało mi się, że każdy będzie wiedział, że to jest fake, a o dziwo niektórzy się nabrali, nawet Wojtaś się nabrał. Pozdrawiam cię, Wojtek, i przepraszam, że cię nie wyprowadziłem z błędu. No. Ale powiem wam, że bardzo wielu osobom podobała się moja wersja w niebieskich włosach, dlatego jeżeli chcecie, żebym się przefarbował na niebiesko, to zostawcie kciuka w górę i farbujemy się na niebiesko, a raczej ja się farbuję. Albo nie, <laughs> to jest głupi pomysł. Nie, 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 nie róbcie tego, nie. Chociaż nie. Chociaż kurczę, ja w niebieskich włosach? Ale dobra, już zacznijmy odcinek, ponieważ dzisiaj mam dla was niesamowitą stronę, która po prostu odgadnie, jak mamy na imię. A mianowicie quiz, który odgadnie, jak mamy na imię. Szczerze mówiąc, nie wierzę w to, ale sprawdźmy. Zobaczmy, czy rzeczywiście ten quiz jest w stanie odgadnąć, jak mam na imię. Już się boję. Aha, jeszcze jedna informacja. To jest licznik subów. I ten licznik subów nie działa. I jak myślicie, dlaczego nie działa? Ponieważ go popsuliście. Mam nadzieję, że jesteście z siebie dumni, że zostawiliście tyle subów, że po prostu on mi pierdzielnął i nie działa. No, także mam nadzieję, że zadziała jeszcze kiedyś, ale na razie nie działa. Nie, może subujcie dalej, to nagle, nie wiem, zadziała. Never mind, zaczynajmy. Okej, quiz się nazywa Uda nam się odgadnąć twoje imię. Zobaczmy. Jaki jest twój ulubiony kolor? Czy to naprawdę ma odgadnąć nasze imię po tym, jaki jest nasz ulubiony kolor? Genialne! Okej, mój ulubiony kolor to pomarańczowy, więc spoko. Jaki masz styl? Dziewczęcy, emo, modny, sweet, luźna, może sportowy? Luźny, ale czy to jest dla dziewczyn? Jaka jesteś? Miła, luźna, szalona, lojalna. Sama nie wiem? Sama nie wiem, co to kuźwa jest? Okej, więc szalony. Masz dużo przyjaciół? 1, 3 najlepszych, nie mam dużo. Nie mam. Co lubisz jeść? Owoce, warzywa, fast food, słodycze, wszystko. Twój ulubiony sport. Jazda konna, piłka nożna, siatkówka, koszykówka, pływanie, lekkoatletyka, kolarstwo, łyżwiarstwo, skoki, snowboard, wyścigi samochodowe. Gdzie jest granie w komputer? Przecież to jest po prostu sport. Dobra, spanie się liczy, jest dobre. Twoja ulubiona polska piosenkarka. I czy naprawdę po tym, czy na przykład Ewa Farna jest moją ulubioną polską piosenkarką, ten quiz odgadnie moje imię? Co częściej robisz? Selfie, gadasz przez telefon, piszesz SMS-y. Gadasz przez telefon, piszesz SMS-y. Ile masz lat? 17, 20. Jakie jest twoje przeczucie? Co kuźwa jest za pytanie? Jakie jest twoje przeczucie? Nigdy go nie mam.
Okej, więc mam na imię Asia Sabina Iza Kasia Olimpia. Ale ja się nie poddaję, wierzę, że ten quiz rzeczywiście działa i odgadnie moje imię i mam następny quiz. Zgadniemy twoje imię, może tym razem nie będzie dla dziewczyn. Jesteś dziewczyną czy chłopakiem? To dobrze wróży, czy jestem chłopakiem. Jakiego jesteś wzrostu? Więcej niż 1,80 m. Jakiego koloru masz włosy? Brąz, czarny, nie wiem, jestem facetem. Zajebista odpowiedź, nie wiem, jestem facetem, zgadzam się. Uczęszczasz do technikum, studia, pracuję. Pracuję. Czy nawet nie mówię o YouTubie, ponieważ poza YouTube'em jeszcze prowadzę inne działalności. No. Najbardziej na świecie lubisz czytać książki, oglądać seriale, filmy, inne. Zastanowił mnie ten obrazek, co on ma kuźwa do czytania książek czy oglądania filmów, ale może chodzi o to, że to są inne, no dobra. Oglądać seriale, filmy, mam rodzeństwo. Masz rodzeństwo? Siostrę, brata? Tak, więcej niż jedno. A gdzie jest odpowiedź nie mam rodzeństwa? Gdzie? Tak też... Ale ja nie mam rodzeństwa, to co mam zaznaczyć? Dobra, brata. I uwaga, jestem ciekaw mojego imienia. Patrzę! Szymon. Zgadliśmy, do tego z pewnością nosisz okulary. No to niezły Szymon ze mnie. Majewski chyba. No, także od dziś możecie do mnie mówić Szymon. A co jeśli ja rzeczywiście nazywam się Szymon? Okej, nie poddaję się, czy odgadniemy twoje imię? Hashtag 2. Jaki masz kolor włosów? Coraz bardziej wątpię w to, że odgadną moje imię kuźwa po kolorze włosów, ale wierzę w to, że to jest niesamowite, więc blond chyba, nie? Czy nie wiem, takie ciemne, zależy od pory roku, więc blond, dobra. Jaki masz kolor oczu? Niebieskie, szare. O, jaka jesteś? To jest znów kuźwa quiz dla dziewczyn. Teraz najwyższy czas, żeby odgadnąć moje imię. Ten quiz ma 4000 po prostu udostępnień, więc na pewno działa. Uwaga. Na początku jesteś dziewczyną czy chłopakiem? Chłopakiem. Jaka jest pierwsza litera twojego imienia? I co, zaraz będzie jaka jest twoja druga litera imienia i tak dojdziemy do mojego imienia? Genialne! Więc K. Urodziłeś się w latach 90. Podczas jakiej pory roku się urodziłeś? Zimy. Twoje imię kończy się samogłoską czy spółgłoską? A co to jest kuźwa lekcja polskiego? Spółgłoską. Myślisz, że faktycznie uda nam się odgadnąć twoje imię? Na pewno nie. Uwaga. Także mówcie mi Kacper. Kacperek, tak, że tak. A może jakbym zaznaczył, że uda im się odgadnąć moje imię, to może udałoby im się odgadnąć moje imię. Czemu nie mogę zmienić odpowiedzi? Pewnie tak, uwaga. Dalej nazywam się Kacper. Także tak, bardzo dziękuję Ci za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli Ci się podobało, to proszę o zostawienie kciuka w górę. Jeżeli chcesz być na bieżąco, to też możesz kliknąć ten czerwony guzik. I zapraszam Cię też na Facebooka, ponieważ tam też dużo się dzieje.
No, wbijaj, lajkuj i tak dalej, i tak dalej. Poza tym za niedługo wracam też do gierek, także osoby, które czekały na gry, to będą. I ogólnie będzie dużo pogadanek, plus chcę wrócić nareszcie do live'ów, bo tęsknię za tym. Mam nadzieję, że są jeszcze osoby, które pamiętają te czasy live'ów i też za nimi tęsknią. Także tyle, widzimy się w kolejnym odcinku i trzymajcie się i piona!
Boy, I wanna be your girl. Wanna give you the world, yeah. Wanna give you the world. Boy, I wanna be your girl. Wanna give you the world, yeah. Wanna give you the world.